Cześć, siemaneczko, z tej strony Strepax. Dzisiaj nagrywam was kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj wam pokażę mój przycisk subskrybuj, który zrobiłem sam i no i myślę, że będę przedłużał. Możecie zostawić subskrypcję i łapeczkę w górę. I oczywiście link w opisie macie do guzika, do przycisku. A ja już lecę z tym ja pokazem, pokażę wam, jak on wygląda, co zrobić trzeba po pobraniu. Dobra, my już jesteśmy tutaj na pulpicie moim. Powinniście mieć taki folder po wypakowaniu, bo to będziecie mieli takie coś, wypakować musicie. Macie takie coś i dajecie dwa razy. I macie takie coś, otwierać, tu mamy guzik, ale mamy w AVI. Tak on wygląda. I że to tego nie otworzycie, na pewno nikt nie otworzy tego. No, będziecie takie coś wam pisać. Żeby otworzyć takie coś, musicie otworzyć Premiera, After Effects, obojętnie co, jakiś program do montowania. Ja otwieram Premiera, sobie odpalę. Dlatego widzimy się, jak mi się odpali Premiere. Dobra, mi już się Premiere odpalił, dlatego wam pokażę, co robić. Po pierwsze, przeciągacie to po prostu do Premiera sobie, tutaj. I to jest proste, bo tu już po prostu przeciągacie sobie na... Czekajcie, co jest? Halo? Halo? Przerzucisz mi? Dobra, czekajcie. O, widzicie, tu otworzyłem, bo ja coś tu mam posrane. Czekajcie. O, właśnie, tak to powinno być. O, właśnie, coś miałem posrane. O, dobra, teraz jest gitara, patrzcie na to. No, coś tu nie wyszło. Dobra. Jednak tego nie dawajcie, ten dajcie, jednak przynieście sobie. Tamten nie działa, coś się popsuł mi, ale to... O, dobra, ten powinien działać. O, właśnie, ten działa. Tam się coś popsuło. I tu macie cały przycisk, możecie go normalnie nawet do OBS-a dodać. Ja wam mogę pokazać, tu mam OBS-a odpalonego. Tu mamy OBS-ka i dajemy sobie tutaj obraz. Obraz, dobrze mówię, obraz. Okej, przeglądaj, pulpit. Gdzie mam go? Przycisk, ja mam go w przycisku. A nie, bo on jest... Kurde, nie dodacie go teraz, bo on nie jest w gifie albo w innym tym, tylko jest w czym on był? Chyba w AVI był. Musicie go mieć w gifie, żeby mieć go w gifie, to po prostu możecie to sobie zrobić też w Photoshopie nawet chyba. Zaraz wam pokażę jak, żeby nie było. Pokażę wam, jak zrobić w Photoshopie. Ale... Dobra, ja wam nie będę pokazywał teraz, nie chcę mi się po prostu teraz. Zrobię po prostu odcinek, jak zrobić z filmu GIF albo coś takiego. Ja wam zrobię specjalny odcinek na to, a na razie będziecie mieli go do filmu po prostu, albo dam go może w GIFie, od razu już go zrobię wam w GIFie. I tego, i to jest do wyrzucenia, to jest do wyrzucenia, ja go tu wyrzucam, no nawet nie patrzcie na to, to jest dobrze. No i myślę, że to wszystko i no. I to wszystko, co dzisiaj chciałem pokazać, jak to zrobić, wszystko. Fajny guzik zrobiłem, trochę się musiałem napracować, 20 minut, bardzo dużo, nie? <laughs> XD.
Nie no dobra, Dobra, no to widzimy się w kolejnym odcinku, może już jutro, jak dobijecie 10 łapek pod tym odcinkiem, już jutro się pojawi na was kolejny odcineczek, może z paczuszki, bo zacząłem robić paczkę, nie wiem, czy wam mogę zdradzić, pokażę wam, proszę bardzo. Paczka i tu macie muzyka, będzie świąteczna paczka ma, ja mogę wam pokazać jakąś animację przykładowo. Nie wiem, czy to otworzę, nie otworzę tego, nie ma ciula, no wiedziałem, że nie otworzę, ale macie tu, czekajcie, coś wam pokażę, jakie wam subskrybuj Mikołaj, nie, dam wam przejście, o, pokażę wam przejście, po prostu przejście wam pokażę. Pokażę wam przejście, jeszcze ta paczka będzie doopracowana oczywiście, ale ja wam pokażę, jak będzie paczka wyglądać, będziecie mogli sobie ją pobrać, ale to już za niedługo, proszę bardzo, przejście. No, te przejście będzie teraz na filmie używane, dlatego, no. No i to wszystko, co mam do powiedzenia. Widzimy się jutro, albo może pojutrze, albo może nie wiem kiedy nawet. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Yo, cześć, siemaneczko, na razie.